Masz. Mikrofonu, idiota.
Ale cóż.
No.
Słyszę swój głos jak coś.
A, czekaj chwilę. Już nie. Wstaję rano, jadę se koparką po rejonie. Driftuję pojazdem wokół mechaniczne konie. Śpię na kasie, jestem ciągle w trasie. Moja morda na okładce, znowu piszą o mnie w prasie.
Zamawiam drogi kawior, no bo wciąż jestem na masie. Widzą mnie na plaży, no to oślepiam ich blaskiem. Wychodzę z potrzaskiem, jestem Gessler, kończę wrzaskiem. Słuchają moich prewek, to reagują poklaskiem. Słuchają moich prewek, to reagują poklaskiem.
Tańczę capoeira, gdy na nodze nowe kiksy.
Kiedy mi się nudzi, no to tworzę nowe miksy.
Wszyscy na mnie patrzą, no bo mam spodnie od Miss B.
Przy sobie mam forsę Rottweilera oraz bliskich.
Gościu w garniturze mi otwiera drzwi do szopu. Wykładaj drogi asortyment, nie chcę żadnych szczochów. Podchodzę do ciecia, mówi, nie chcę mieć kłopotów. Nic dziwnego, że się boi, bo mam siłę pięciu chłopów.
Mam dwa miecze, mówcie na mnie Geralt z Rivii. Oglądam Barbie przed premierą i zajadam kiwi. Jestem bardzo piękny i nikogo to nie dziwi. Mam słabość do Audi Quattro, kasy, butów Yeezy.
Skaczę po budynkach, jakbym był Miles Morales. Policja mnie łapie, płacę grzywnę i po sprawie. Piszę teksty o drugiej w nocy, siedząc przy kawie. A ty o tym możesz jedynie mieć sny na jawie.
Wchodzę do jubila, przeglądam na szyję ice. Jestem 24/7 fresh, mówią mi Young Spice. Podjąłem decyzję, wykładam na rękę hajs. Spotykam się z ziomalami, mówią chain is very nice.
Kasjerka w Biedronce na mnie woła znów ochronę. A że jestem znany, z ochroniarzem zbijam pionę. Jestem taki hot, że masz znów oczy spalone. Gdybyś się mnie dotknął, miałbyś palce poparzone.
<clears throat> Mam nadzieję, że rozumiecie znaczenie fikcji literackiej. Połowa z tych wersów to właśnie fikcja. Tak naprawdę jesteśmy dzieciakami mieszkającymi z rodzicami. Ja mam jeszcze psa. Labradora, w sumie to taki mieszaniec. Jest biały, taki fajny. Kiedyś sąsiadowi zagryzł skórę. Szymon ma kota, jest zwinny jak on. Ja mam żółwie, też jestem zwinny jak one. Szymon, co to ma być? Nie czytam tego. No nie wiem.